Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Sebastian, Seb the Celeb. Let we go! Dzisiaj 10 perfum na wiosnę. Lista inna niż w zeszłym roku. Jeżeli chcecie, sprawdźcie tutaj. Nie jest to wideo sponsorowane, także wszystkie perfumy kupiłem ja. Jeżeli nie mieliście okazji na subskrypcję, teraz jest czas, wciśnijcie ten guzik i zaczynamy. Pomoże nam to w rozwijaniu kanału. Bardzo dziękuję. Otwieramy listę tanią propozycją około 130 zł. Zapach otwiera się cytrusami, trochę kwiatów i drewno. Delikatny, przyjemny, z odrobiną słodkości. Lacoste Blanc. Projekcja i długotrwałość, tak jak efekty w Terminatorze z 84, bardzo słaba. Mimo tego perfumy wprowadzają nas w wiosenny nastrój. Proste, eleganckie, będą doskonałą propozycją na pierwsze ciepłe, wiosenne dni. Propozycja numer 9. Oczywiście nie mogło zabraknąć listy na wiosnę bez mojego ulubionego perfumowego house'u, czyli mówimy oczywiście o Mancerze. Grapefruit, bergamotka, kwiaty, wetyweria i drewno. Zapach jak większość od pana Montel, unisex, ale wydaje mi się, że jednak bardziej przechyla się to w stronę panów. Mancera Kumquat Oud. Ciekawy zapach. Atomizer jest niesamowity, zresztą jak każda Mancera. Bezpieczny do pracy, do szkoły. Cena około 275, czyli czy jest to tanio, czy jest to drogo, oczywiście punkt widzenia. Dobra propozycja na wiosnę z solidną projekcją. Kolejny zapach doskonały na wiosenne, ciepłe dni z delikatną bryzą. No chyba że jesteśmy nad polskim morzem, także wiatr będzie trochę silniejszy. Aromatyczny za sprawą bazylii, owoce i nuty morza. Trochę zielony. Azzaro Chrome Aqua. Projekcja jest niezła, około 2 godzin. Zapach doskonały w ciągu dnia na jakiekolwiek zajęcia. Orzeźwiający, bardzo przyjemny. Łatwo się nosi, nie wydaje się nienaturalny jak Chris Bumstead. Super opcja na wiosenne dni. Następna propozycja, zapach na ciepłe, wiosenne wieczory do baru, klubu, czy nawet na imprezy na otwartym powietrzu, jeżeli oczywiście pogoda nam na to pozwoli. Bóg miłości, mięta, zielone jabłko, cytryna. Świeży, orientalny, słodki, seksowny zapach, do którego mam ogromny sentymetr.
Sentyment. Sentyment. Versace Eros. Dla mnie król, tak jak LeBron James, płeć przeciwna uwielbia te perfumy, tak jak książę Andrzej uwielbia, nieważne. Projekcja naprawdę solidna, długotrwałość również, naprawdę polecam. Numer 6, kolejny zapach z mojego ulubionego house'u, Mancera Sicily. Nie omawiałem jeszcze tego zapachu na swoim kanale. Piękne otwarcie, owoce i kwiaty. Świeży, zachęcający, naturalny. Bardzo przyzwoita projekcja, która trwa około 5-6 godzin, co jest oczywiście normą od pana Montel. Cena zależy, jak na nią spojrzymy, około 300 zł. Zapach, który możemy opisać, elegancki, zachęcający, wszechstronny i bardzo przyjemny. Mogę dodać jeszcze to, że chyba jednak przechyla się w stronę damską niż męską, mimo to, że jest to zapach unisex. Ale tak jak mówiłem wiele razy, mnie to w ogóle nie przeszkadza. Także zerknijcie na tą propozycję Mancera Sicily, polecam. Numer 5. Otwarcie świeże i słodkie. Niesamowita długotrwałość z bardzo solidną projekcją. Cena około 280 zł. Jeden z odłamów oryginalnego zapachu Dolce & Gabbana Invictus Legend. Aromatyczny, przemiły zapach na co dzień. Świeży, intensywny, zachęcający, męski i na czasie. Bardzo często komplementowany, dominuje tutaj grapefruit połączony z solą morską i to jest otoczone słodkim akordem za sprawą żywicy. Na większość okazji warta polecenia propozycja na wiosnę. Numer 4. Versace Pour Homme. Bardzo delikatne cytrusy, zbalansowany i przemiły dla nosa. Cena około 175 zł. Projekcja niezła i długotrwałość około 4-5 godzin. Mimo że perfumy są z 2008 roku, oczywiście stworzone przez legendę Morillasa, wciąż na czasie. Spodoba się nawet najbardziej wybrednym krytykom. Świeży, czysty, nieobraźliwy. Już tego nie mówię, bo każdy oczywiście ma indywidualny gust, ale może to być zakup w ciemno. Będzie doskonałym dodatkiem na wiosenne dni. No i wskakujemy już na podium. Na miejscu trzecim Montblanc Explorer. Zapach oczywiście zainspirowany Creedem Aventusem.
Ale z bardzo przyzwoitą ceną. Około 150 zł, umiarkowana projekcja. Łagodne otwarcie, gdzie bergamotka gra tutaj główną rolę, miesza się z przyprawami i trwa to mniej więcej już do końca trwania tego zapachu. Jest bardzo nowoczesny, wszechstronny, przyjemny na większość okazji, gwarantowane komplementy, dobra opcja na wiosnę. Numer 2. Bliski Wschód. Tak, mimo to jest to zapach świeży. Główne nuty to cytrusy, przyprawy i śliwka. Zapach, który przypomina słynny Invictus Aqua. Mówię oczywiście o Hawas Rasasi. Świeży, czysty, trochę słodki, bardzo zbalansowany, przemiły dla nosa, uwodzicielski, seksowny, nowoczesny. Dla panów, którzy lubią na siebie zwracać uwagę, projekcja, jak na Bliski Wschód przystało, trwa. Cena około 300 zł. Super dodatek, wydaje mi się, do wiosennych dni. Ostatnia propozycja, perfumy, które zna każdy i jeżeli śledzicie kanał, wiecie, omawiałem te perfumy przynajmniej kilka razy. Są chociażby w top 5 for life. Nie muszę nikomu ich przedstawiać. Chanel Allure Edition Biały. Nie będę tutaj się produkował po francusku, bo zaraz będą pewnie jakieś opinie, że źle to wymawiam. Klasyk, który wciąż trzyma cenę, tak jak oczywiście jak na klasyczne perfumy przystało, około 450 zł. Długotrwałość jest niesamowita, z doskonałą projekcją przekraczającą 4 godziny. Perfumy wydaje mi się doskonałe na wiosnę, na tak zwany bardzo popularny brunch. Wszechstronne, świeże, naturalne. Zapach z wow faktorem, przynajmniej dla mnie, cytrusy połączone z wanilią. Serdecznie polecam. Także to jest moja dziesiątka perfum na wiosnę 2022. Miłego wąchania, zakupów. Pozdrawiam, Sebastian, Sebdesele. Peace.